Szukaj, szukaj. Daj, aport. Aport. Daj. Daj.
Daj kaczkę, daj, daj kaczkę.
daj, Daj aport tu, daj.
Daj parę.
Rap, daj, aport.
O kurde, ten to już wyniesie całkiem, że jej nie złapiesz.
Daj. Daj do nogi, tu. Daj.
Dobra.
Cholera, nie przynosi ten.
Król dzisiejszego polowania. Pierwsze kaczki, trzy kaczki. Są chętni na chrzest. Tak. Takie to są piękne drogi na Mazurach. A osty? Ledwie samochód widać. Jego trofea. Takie rozbiegane dziewczyny. A nie, jest inna zwierzyna. A, jaki tors.
Przyjrzałeś?
I uśmiech to dumnego.
Tej ostatnia zdobyczy.
<laughs> Tutaj.
Nie, proszę tej ostatniej zdobyczy absolutnie nie pokazywać.
No pokaż się trochę, wyjrzyj.
Nie uważam się za zdobycz, absolutnie. Ale jak to wiesz?
Pilnować w ławkach półlitrowych, tak?
Powiedz, kto to strzelił, pokaż, jedna kaczka po prawej.
No gdzie? To nie ja.
I kto strzelił? Kto? Tak? Jurek? A?
Tą całą mniejszą to ten.
Aha, a.
Borsuk, tak?
A teraz to już wsadzę te kaczki. Dobrze, schowam sobie je, bo inaczej nie jem.
Jak on ładnie jest tak
A jaką pozę przyjął, zobacz, ogonem macha.
Powiedziałem, że nie pójdziemy, nie? A tam był zupełnie inny powód, że nie było, potem dochodzimy, że nie.
On jest murzyn?
Nie. Nie.
No co? Dobra. Proszę bardzo. Jedziemy.
Średnią.
Jerzy, panie Jerzy, lecimy. Panie Jerzy, lecimy.
Tak, polski, mazurski zachód słońca. Czerwone słońce. I my z trokami pełnymi kaczek wracamy zadowoleni do Giżycka.
Zagrajmy jeszcze raz, Pozwalałem na ciebie nic niczym, chłodząc wiatr.